Siemanko everybody. Robiã se moja medytacja wokół chałupy, czyli 100 kółek wokół chałupy. Na boso jestech. Trocha je zimno, ale sama przyjemność z tyj medytacji je tak dużo, że stopy wytrzymujōm. Ale do sedna. Chodzã sobie wokół chałupy w takim głębokim stanie medytacji. W skupieniu, w obserwacji, w takim byciu tu i teraz, w połączeniu z tym, co na zewnątrz. I w międzyczasie mamy tutaj krety, czyli zderzōmy sie z fizycznōm rzeczywistościōm. Spacerujesz se i od czasu do czasu sōm kretowiska. Tutaj, niy wiym czy, o, tu zdarzają sie, niy? No i zdarzają sie tyż na tyj ścieżce, po której jŏ chodzã i którą medytujã. I którą chcã se wydeptać. No więc niy bardzo wiym, co z tym zrobić. Wiymy, jak odstraszyć krety, żeby ich już niy było, ale tym zajmiemy sie za chwilã, jak zaopiekujemy ôgrōdek. Po prostu intuicyjnie, niy wiym za bardzo, co z tymi pagórkami wykopanymi przez krety zrobić, więc intuicyjnie rozgarniōm to stopami, niy? Po prostu, a jeszcze niy mōm butōw ani nic, więc po prostu rozgarniōm stopōm. Cyk, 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 cyk. Tak ta ziymia rozrzucōm i se myślã, trawa pomiyndzy tym wyrośnie. Kret już chyba drugi rŏz tyndy niy wylezie. No i tyle. A niy chce mi sie szukać odpowiedzi w internecie, co z tym zrobić. I rozkopujã se tak jedyn, który je na mojij ścieżce. Z drugim tak już musiołech sie trocha męczyć, tam se pomyślołech, z takimi czŏrnymi szłapami to mie Dominika wyciepnie z chałupy, ale jakoś sie wytłumaczã. Powiym, że robiłech ścieżka medytacyjnõ, to mi wybaczy. I rozkopujã drugi, który szedł mi tak dosyć ciężko, a wiedziołech, że pierwszy bōł spoko, więc już pozwalōm se tymi gołymi nogami w tym tak trz, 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 bez obaw. No bo jednak takŏ forma medytacji z chodzyniym na gołe stopy, praktycznie po placu budowy, w ôgrōdku, który bōł troszeczkę zaniedbany i sōm tu różne rzeczy, wymaga naprawdę wysokiego poziomu i dużego skupienia. Ale do czego zmierzōmy? Zostaje mi ta trzeciŏ. No więc jŏ sie za niã bierã i sie tak rozkopujã. Cyk, cyk. Bydąc w stanie medytacji, połączenia z tą ziemią, z wszystkim wokół. Po prostu wszystko jest takie spokojne, ale mimo wszystko te uderzenia są mocne. I cyk, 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 cyk. I nagle odsłania się szkło. Jeszcze odłamane oczywiście. I jeszcze zwrócone tym do góry, tymi ostrymi krawędziami i calutkie odkopane, czyli jŏ praktycznie musioł musnąć to praktycznie, te szkło, nie poruszając go. I pierwsze, co mi przychodzi, kiedy jesteś w głębokiej medytacji, to wszystko ci sprzyja. Po prostu. Jeśli chcesz się tego nauczyć, wpadaj.